Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery, a dziś zapraszam Was na krótką recenzję układu Blu-Link od Gate Enterprise. Zapraszam. Przede wszystkim dziękuję firmie Gate za podesłanie urządzeń do recenzji. Blu-Link to elektroniczny układ, który daje nam możliwość połączenia bezprzewodowego z zaawansowanymi MOSFETami Gate, takimi jak Aster oraz Titan, na przykład przy pomocy urządzeń na Androidzie lub na iOSie. Zobaczmy zatem, jakie ma funkcje, ale zacznijmy standardowo od małego unboxingu.
W gustownym pudełku znajdziemy kartę z kodem P I N i numerem seryjnym, który jest potrzebny do połączenia z adapterem. Kartę z błędami, o jakich może poinformować nas układ przy pomocy diody L E D, instrukcja obsługi, zestaw konektorów T D A N S oraz oczywiście sam układ mierzący niecałe pięć i pół centymetra. Zobaczmy, co potrafi. Tak jak wspomniałem, Blu-Link to bezprzewodowy adapter Bluetooth, dzięki któremu możemy połączyć się z układem Gate Aster oraz Titan za pomocą na przykład urządzeń na Androidzie albo iOSie. Jak to widać na przykładzie mojej Specny S A E dziesięć z fabrycznie zamontowanym układem Gate Aster. Z racji, że w układzie Aster ilość funkcji, które możemy zaprogramować spustem jest ograniczona, a wszystkie fajne bajery są dostępne w aplikacji, to jakiś adapter nam jest potrzebny. Do tej pory można było się połączyć z układem tylko poprzez U S B Link, ale ten miał ograniczenia, że raz działał tylko z urządzeniami na Androidzie oraz P C, a dwa, jeśli chcielibyśmy sprawdzić, jak działają zmiany, które wprowadziliśmy, trzeba było odpinać układ i wpinać baterię i przy każdej zmianie ustawień czynność powtarzać. W przypadku Bluelinka wystarczy przestawić układ w tryb strzelania i już można przetestować nasze zmiany. Tak wpięty układ może być cały czas, dzięki czemu możemy mieć łatwy dostęp do ustawień MOSFETu w replice. Sam Blu-Link można używać również w replikach nieposiadających układ Aster lub Titan. W takim przypadku Blu-Link będzie działał jako elektroniczny bezpiecznik oraz da nam dostęp do interesujących danych telemetrycznych, takich jak napięcie akumulatora, chwilowe zużycie energii, temperatura układu, średni czas cyklu strzału i wiele innych. Sam układ w moich testach sprawdzał się bardzo dobrze, nie zrywał połączenia, a dane telemetryczne wyglądały w porządku. Jedyne, z czym miałem problem, to aplikacja G C S, która z jakiegoś powodu czasem nie chciała się przełączyć w tryb strzelania.
Blu-Link to fajny bajer, jeśli zależy Wam na szybkim podłączeniu się do układu w Waszej replice bez zabawy z kablami, jak w przypadku U S B Linka. Dodatkowo można go zostawić wpiętego w replikę, tak aby dostęp mieć w każdym momencie, ale niestety z racji swojej wielkości zajmuje dość dużo miejsca w kolbie. Dodatkowo przy cenie około trzystu złotych to raczej dość drogi gadżet.
Dlatego moim zdaniem póki co sprawdzi się jako narzędzie dla serwisanta, który często na przykład montuje układy Gate oraz jako tester przepływu napięcia przy serwisowaniu innych replik. Oczywiście będzie to niezbędny dodatek, gdy Gate wypuści kolejne urządzenie w swoim ekosystemie, czyli Status. Ale na to musimy jeszcze chwilę zaczekać. W dzisiejszym odcinku to wszystko, ale w następnym porozmawiamy sobie o układzie Aster oraz dedykowanym do niego spuście Quantum Trigger. Oraz zrobimy sobie mały konkurs, w którym będzie można taki zestaw wygrać. Więc jeśli nie chcesz tego przegapić, to dobry moment, aby zasubskrybować kanał oraz uderzyć w dzwoneczek. Napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o samym układzie Blu-Link i czy dzisiejsza recenzja Wam się podobała. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.